Oglądając sobie to, co mam na kanale i trafiłem tam na filmiki z 2009 roku, gdzie robię wsady na niskim koszu, tutaj na asfalcie w Błażowej, jeszcze jak przywieźli ten kosz i był nówka sztuka, pomyślałem sobie, że odtworzę to po 13 latach. KO Streetball, Hyperdunki, jakieś jedenastki i jest, skurczysyn, idziemy go katować. I pamiętajcie, nie interesuje mnie, czy idziecie na kosz 2 metry, czy 4 metry. Rozgrzewka musi być zawsze, kurwa, przezawsze. Gdyby nie rozgrzewki, to w tym wieku już by praktycznie chyba nie skakał. Niestety nie mam piłki na asfalt, więc musiałem wziąć takiego Moltena FX7 B7X99 2002, czyli 20-letnia piłka, która nie ma w ogóle chwytu, jest strasznie śliska, a to jest piłka, którą zrobiłem pierwszy wsad i no nic, będzie ciężko ją kontrolować tutaj, ale coś wymyślimy, będę ślinił palce. A i nie będzie żadnych maksymalnych skoków, bo ja od 2 tygodni ponad mam już problem z piętą, bo wylądowałem na dolnej, na prostą nogę i tak stukłem sobie piętę, że nie wiem, czy nie jest pęknięta. Dlatego z naskoku prawa, lewa tak średnio mi to skakanie idzie, ale zobaczymy. Cały sprzęt jest. Hadzbe.pl. Muszę je domówić, bo wszyscy już dawno wzięli ode mnie. Gumka jest, muszę sobie ją wyciągnąć za chwilę. Chuj tam z tym wsadzę. I to jest właśnie najlepszy trening techniki. Niski kosz taki, że nawet nie trzeba za wiele skakać, ale trzeba troszkę podskoczyć, żeby dany ruch wykonać. I tutaj się programuje wszystko, a potem jak wam wyskok rośnie, to przenosicie to po prostu na wyższy kosz. Nie myślcie, że to tylko nam, dunkerom, tak łatwo to wszystko wychodzi, bo zanim mi to wyszło, ja próbowałem naprawdę 1000 razy, zanim wlazło. I po tylu latach to już naprawdę zostaje gdzieś tam w głowie, tego się nie zapomina, niektóre ruchy są przyuczone. I na przykład teraz jak zrobiłem pod nogą od deski, to jest takie tyk, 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 nie? Automatycznie to działa. Dunk sesja zaczyna się dopiero po ściągnięciu koszulki. Najfajniejsze jest to, że mi to dalej sprawia przyjemność. Gdy na przykład walczysz z jakimś wsadem, który nie chce ci wyjść i tak walczysz przez godzinę, dwie i nagle wyjdzie. Ale nie mogę się doczekać już, żeby być po ślubie. Będę mógł na siłowni zacząć napierdalać tak jak chcę, bo na razie to forma jest taka byle jaka. I jeszcze młodym kotom pokażę, z czym to się je.
Mocniej spróbowałem skoczyć i to znowu tą piętę zabiłem, ale boli. Nie ma już szans raczej na skok z prawa, lewa, aż se siądę chwilę. Ech. No i co? Spróbuję jeszcze z parę wsadów na skoku lewa, prawa. Ale kilka wsadów tam wsadziłem, coś wam powiedziałem. Ała, kurwa. Dobra, kończymy to. Ostatnie wsady na koniec. Krótki filmik, przyjemnie, miło. Opaliłem się troszkę. Na razie, elo.